dziewięćdziesiąt procent coachów źle promuje swój mentoring w social mediach. Cześć, jestem Tomek, a to jest jedenasty dzień z serii dwudziestu ośmiu codziennych tipów, jak budować markę osobistą jako coach czy mentor. Zastanawiasz się, dlaczego twoje posty nie przyciągają klientów, którzy są gotowi zapłacić kilka tysięcy złotych za mentoring? Już ci tłumaczę, dlaczego tak jest. Większość coachów promuje swój mentoring w sposób taki, że mówi: pomogę rozwinąć ci skrzydła, pomogę ci odblokować twój wewnętrzny potencjał. Brzmi pięknie, prawda? Ale zastanówmy się w ogóle, co to znaczy dla twojego klienta. Jak mówimy w ogólnikach, to to brzmi tak samo, jak ja bym ci powiedział, że ci pomogę z marketingiem. Ale marketing to jest ogromne pojęcie, więc nie wiesz, w czym ci pomogę. Tego musisz mówić do klientów ze szczegółami, ponieważ klienci premium szukają jasnych rozwiązań. Na przykład pomogę ci rozwiązać problem X w Y czasie. Albo co będzie jeszcze lepszym przykładem, efekty twoich klientów, którzy już to osiągnęli, co dajmy na to chcesz sprzedać następnej osobie. Czyli na przykład bierzesz opinię, pokazujesz ją, tłumaczysz, omawiasz, mówisz, jakie systemy tam wprowadziłeś u tego klienta, co zrobiliście, żeby to osiągnąć. Używaj liczb, opowiadaj historię swoich klientów i używaj ich opinii. Klienci premium, którzy są gotowi zapłacić kilka tysięcy złotych za mentoring, nie szukają tylko i wyłącznie inspiracji, oni szukają dokładnego planu na osiągnięcie swojego celu. Oczywiście inspiracja też jest ważna, ale nie stoi na pierwszym miejscu. Zapisz ten film, aby zawsze pamiętać, jak sprzedawać swój mentoring.